Cześć, to znowu ja, Mariusz Irzykowski. Tym razem chciałem zaprosić Was do prezentacji apartamentu, który znajduje się w inwestycji Struga Point z dwa tysiące osiemnastego roku. Zapraszam do krótkiego materiału. W salonie znajduje się elegancki stół z krzesłami, narożnik Aspen z funkcją spania. Z tego salonu jest wyjście na balkon, który ma osiem metrów kwadratowych i jest on na stronę południową. W sypialni jest bardzo wygodne łóżko z pojemnikiem na pościel, szafa wnękowa. Na ścianach są tapety oraz tynk industrialny. Kuchnia jest w pełni wyposażona w sprzęt A G D. Na podłodze znajduje się gres. W łazience znajduje się prysznic z deszczownicą, nowoczesny W C, pralka i na podłodze również gres. Druga sypialnia w tej chwili pełni funkcję pokoju dziecięcego.